Za nami już czwarta odsłona cyklu Kabaret z nazwy i Przyjaciele. Ze mną jest kabaret z nazwy w składzie Sławek Kula, Tomek i Łukasz Ślężak. Cześć.
Cześć.
Cześć, hej.
Co spowodowało, że postanowiliście spróbować swoich sił w kabarecie?
Ponieważ nie mieliśmy sił w niczym innym, akurat w kabarecie daliśmy radę.
Dokładnie tak. Stwierdziliśmy, że coś trzeba w życiu robić, a nic innego nam nie wychodziło. Kabaret też nam nie wychodzi, ale wciąż się łudzimy.
Sławek zadał sobie jedno ważne pytanie, co chce w życiu robić. Wyszło mu, że śpiewać.
I w kabarecie teraz śpiewam, ale nie umiem.
A ja też śpiewam, ale umiem, dlatego nie śpiewam za często.
Gracie przed bardzo znanymi kabaretami. Jak odnajdujecie się w otoczeniu starych wyjadaczy scenicznych?
Ja chciałem powiedzieć, że to oni grają z nami, a nie my z nimi. Dziękuję bardzo.
Bardzo dobrze się znajdujemy w takim towarzystwie. To są bardzo sympatyczne osoby, przyjaźnie nastawione do młodszych kabaretów.
Dużo się od nich uczymy.
Na wasze spotkania przychodzą tłumy. Jaka była wasza pierwsza reakcja, kiedy zobaczyliście pełną salę?
Nasza pierwsza reakcja zostanie wycięta.
Mojej pierwszej reakcji nie da się przekazać, bo oślepiło mnie światło.
Po pewnym spotkaniu z przyjaciółmi zostaliście okrzyknięci kabaretem, który przekracza granice tabu. Było dużo czarnego humoru. Jak wyglądały kolejne spotkania? Coś zmieniliście?
Poszliśmy w biały humor i w fioletowy. I tak będziemy kolorować, a zbierzemy całą paletę barw.
Pierwsze spotkanie było specyficzne, gdyż były improwizacje i to ludzie podrzucali nam takie pomysły. Brnęliśmy w nie, co mogło być błędem.
Znaczy pierwsze spotkanie było stand-upem. Jak wiemy, stand-up jest formą sceniczną, która przełamuje pewne bariery i, i nie ma granic, dlatego tak też było, a czy ktoś się oburzył, no to przepraszam bardzo, ale takie są prawa.
Nie będziemy ukrywać, że też stand-up jest na tyle specyficzną formą, w której no nie każdy widz znajdzie tutaj dla siebie kawałek sztuki, a na pierwszej odsłonie, po której taki komentarz się pojawił gdzieś tam w internecie, przyszli ludzie, którzy też nie do końca wiedzieli, czego się spodziewać po tej imprezie i po tego typu sztuce, że tak powiem.
Tak, na drugim spotkaniu już było trochę mniej ludzi, ale trzecie i czwarte cieszyło się bardzo dużą popularnością, także no chyba jakoś nie ciągnie się za nami ta opinia po pierwszym spotkaniu.
Zapraszacie na spotkania gości. Jak oni odbierają olsztyńską publiczność?
Wszyscy zgodnie powiedzieli, że olsztyńska publiczność jest świetna i chcieliby wrócić.
Tak, na Facebooku Tomek Nowaczyk napisał, że kocham was. Autentycznie można to znaleźć, jest jeszcze to w internecie.
Jeszcze nie skasowaliśmy.
Nie, że fizycznie, tylko tak bardziej emocjonalnie.
Oprócz waszego cyklu spotkań kabaretowych jest jeszcze kulturalny student. Czy to oznacza, że młodzi ludzie w Olsztynie zaczęli wkręcać się w kabaret?
Generalnie w Olsztynie imprez kabaretowych chyba zawsze brakowało. Tutaj wyróżniało się Kortowo z kulturalnym studentem, którego już prawdopodobnie nie będzie. Dlatego no, pozostała wielka nisza. Były takie spotkania organizowane przez M O K, No tutaj my też współdziałamy z M O K, chociaż to jest bardziej scena Babel, no ale na pewno jest zapotrzebowanie na takie coś, o czym świadczą no, liczby ludzi, którzy przychodzą.
My otwieramy się na wszystkich mieszkańców Olsztyna. Chcielibyśmy, żeby przychodzili, żeby mieli okazję, żeby mieli gdzie przyjść, gdzie się pośmiać, żeby taka impreza kabaretowa w Olsztynie również istniała. Odpowiadając na pytanie, czy młodzi ludzie wkręcają się w kabaret, myślę, że zawsze byli wkręceni. Każdy lubi się pośmiać i pokazuje to frekwencja na imprezach. No i my chcielibyśmy zrobić to samo tutaj.
W jakiej formie kabaretu czujecie się najlepiej? Stały program, improwizacja czy stand-up?
Ja powiem, że najlepiej się czuję w stałym programie.
Ja najlepiej się czuję w stałym programie, aczkolwiek w improwizacjach też całkiem dobrze, a i w stand-upie nie najgorzej, także chyba te wszystkie trzy formy mi pasują.
Potrafimy się dostosować do zaistniałych sytuacji.
Czym zajmujecie się poza kabaretem?
Studiujemy, cała trójka.
I pracujemy też.
Ale to tylko ja.
Nie, bo ja też.
Chłopaki na stałe studiują, ja na stałe pracuję, ja zaocznie studiuję, a oni zaocznie pracują. W ten sposób można to określić.
Dokładnie tak, w ten sposób to jest.
Tak się podzieliliśmy rolami.
Tyle, że, tyle, że my przychodzimy czasem do pracy, nie to co Łukasz do studia.
Tomek jest ratownikiem, Sławek jest początkującym dietetykiem, można tak powiedzieć, nie Sławek?
Dzięki.
Takim przyszłym dietetykiem, a ja organizuję kolonie dla dzieci.
Czuję się doceniony.
Czy wiążecie swoją przyszłość z kabaretem?
Ja staram się wiązać koniec z końcem.
<laughs> No wiele rzeczy wiążemy, no i cóż, no nie ukrywamy, chcielibyśmy tak. A co będzie, to życie pokaże. Na razie robimy swoje, idziemy do przodu, praca, praca, jeszcze raz pieniądze.
<laughs> Może nie aż tak mocno pieniądze, bo no nie ma z tego jakichś wielkich pieniędzy, zwraca się, nie wychodzimy na minusie, także taki jest tego plus. Ale ile frajdy w tym jest, to tylko tak naprawdę wiedzą ci, co występują i będziemy się tego trzymać, póki nam starcza sił.
Pozdrawiamy słuchaczy audycji Spontan i ja jeszcze bardzo chciałbym pozdrowić moją koleżankę Paulinę.
Pozdrawiamy słuchaczy audycji Spontan Spontanicznie. Pozdro.
Słuchajcie Radia Olsztyn, kabaret z nazwy.
Polubcie nas na Facebooku i zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka kabaret z nazwy kropka p l.